Świat wokół nas dynamicznie się zmienia. Szybciej, niż to sobie wyobrażaliśmy jeszcze kilka lat temu. Nowe technologie i rozwiązania wkraczają do naszych domów i firm, kształtując nową rzeczywistość. Nasze wspólne wartości firmowe. Tworząc rozwiązania, oferujemy korzyści i poprawiamy jakość życia. Dbamy o klientów, konkurencyjność i rozwój. Budując rynkowe standardy, kierujemy się wartościami. Uczciwość, współpraca zespołowa, odpowiedzialność, jakość, rozwój. Wypracowaliśmy wizję. Szanując marzenia, dajemy możliwość tworzenia. Rozwijając się, tworzymy i szanujemy marzenia, małe i duże, naszych akcjonariuszy, kadry zarządzającej, pracowników, klientów i kooperantów. Wypracowaliśmy misję. Patrząc w przyszłość, kreujemy dzisiaj. Razem tworzymy siłę naszych marzeń i wartości. Kreujemy innowacje i stajemy się innowatorami. Dlatego zaspokajamy nasze potrzeby i naszych klientów. Nasza energia, wspólne wartości mają moc sprawczą i pozwalają na realizację naszych marzeń. Team Dream Team. Nic nie obędzie się bez zgranego, ambitnego zespołu identyfikującego się z grupą MAGO, wspólnymi wartościami, wizją i misją. Wychodząc ze strefy komfortu w zgranym zespole, osiągamy ambitne cele. To, co dzisiaj jest sufitem, jutro będzie trampoliną.